Czy orientację seksualną się wybiera, czy jest ona wrodzona?
Kwestia bardzo sporna i dyskusyjna, moim zdaniem człowiek się po prostu taki rodzi.
To już wiadomo, że jest wrodzona.
Z tego co wiemy, orientacja seksualna jest, jest czymś przyrodzonym.
Że to nie jest kwestia wyboru, tak? Ale, ale myślę, że to ma tak naprawdę drugorzędną rzecz, drugorzędne znaczenie.
Jest ona wrodzona. Oczywiście to nie jest wybór w żaden sposób, to jest po prostu biologia. Tak, tacy się rodzimy.
Myślę, że gdyby była do wyboru, to większość osób homoseksualnych lub biseksualnych lub o innej orientacji, żyjąc w Polsce, nie wybierałoby sobie takiej orientacji, więc to jest rzecz wrodzona, jak leworęczność czy niebieski kolor oczu.
Wrodzona. Po prostu budzisz się z tą myślą albo gdzieś tam po drodze okazuje się, że to nie jest to, co i nie ciągnie cię do tej osoby, a w rzeczywistości pociągnie cię, nie wiem, w moim przypadku do kobiety. No, może nie jestem lesbijką czy coś, ale jakby chodzi o fakt tego, że to, że ja może jestem gdzieś tam z chłopakami, ale nigdy nie wiem, czy nie, nie zmieni się to gdzieś po drodze, bo okaże się, że jednak moje życie nie jest z nimi i się nie dogadam z nimi na, na dłuższą metę.